To jest to? Chodź.
Tak będzie to plus minus wygląda.
I tak cały czas jest?
Plus minus, tak.
No to easy.
Boi się pan dropów czy nie?
Nie.
No to tu jest drop, on jest dosyć duży.
Nie ma opcji. Nie boję się. Spoko, jadę za to. Ty skaczesz go?
Ja go skaczę.
No to postaram się pojechać twoją prędkością.
Tylko tam proszę uważać, bo tam później są gapy w jednym miejscu. Zatrzymam się i panu powiem będę, kiedy one są.
Dobra, w porządku. Easy. Easy, kurde, myślałem, że większa to ja.
Nie, tutaj zaraz będzie taki moment, gdzie będzie taka w miarę ostra ścianka, przy której uważaj, później będzie taki drop. Sam tego dropa boję się pojechać.
Okej, ale to jest większy drop od tego, co był? Ten gap, w sensie drop? Nie.
Drop jest mniejszy.
Mniejszy.
Mniejszy, ale jest takim, że jest drop i prawie od razu jest banda, dlatego się go tak trochę boję.
Okej, dobra, to krzyknij mi wcześniej.
Dobra.
Jak wiesz, w którym to miejscu, nie?
Tak, ja to będę teraz powoli trochę jechał, bo tego momentu się ciągle boję.
Nie ma problemu.
Dobra, taka ścianka i za nią drop od razu.
Okej.
Mam to pedala.
Aha, i to jest ten drop, tak? Okej, dobra. To jutro go skaczę.
Uhuhu, dobre. No dzięki.
I tu pan wjeżdża.
Dzięki, mam to nagrane, jak chcesz, to ci wyślę.
Nie, nie trzeba. Sam po prostu zapomniałem.